31. kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy i starcie Piasta Gliwice z Radomiakiem Radom. Gospodarze na 11. miejscu w tabeli. Radomiak zajmował pozycję 13, a to spotkanie rozkręcało się bardzo powoli. Na pierwszą groźną sytuację czekaliśmy do 17. minuty gry, gdy głową uderzał Huk. Teraz Szczepański do Kostadinowa i piłka poszybowała nad bramką Kikolskiego. Na pierwszą akcję Radomiaka czekaliśmy do końcówki pierwszej części gry. Strzał głową Tapsoby, uderzenie niecelne, a Tapsoba to bohater poprzedniej kolejki, przecież to on doprowadził do remisu w starciu z Lechem Poznań. Drugie 45 minut. Jesteśmy w polu karnym gości, piłka wypada przed szesnastkę. Kostadinow do Tomasa Huka, Słowak zza pola karnego, za lekko, by zaskoczyć Kikolskiego. Huk wciąż bez gola w tym sezonie. Jan Grzesik za autu. Piłka w górze, Tapsoba wyskoczył najwyżej. Piłka w rękach Placha. Teraz aut po drugiej stronie boiska, piłka wypada poza pole karne, Kapita Kapemba szybszy Jirka, ale znów piłka pod nogami Kapity Kapemby. Zawodnik Radomiaka ściga się z Zedatką, Kapita! Piłka obok bramki Piasta, najlepsza sytuacja w tym meczu, ale świetnie tu pracował Zedatka i tylko dzięki niemu nie ma gola dla Radomiaka. Kapita Kapemba już 6 goli w tym sezonie. Teraz będzie okazja na bramkę numer 7. Kapita i Plach na rzut rożny. Znaczne ożywienie gry Radomiaka w tej końcówce meczu. Wszystko za sprawą Kapity Kapemby. Jeszcze potem rzut rożny. Igor Drapiński wybija piłkę sprzed linii bramkowej. Wciąż bez bramek w Gliwicach. W końcówce meczu to gospodarze walczą o 3 punkty. Fabian Piasecki, Piasecki do Michała Chrapka, Patryk Dziczek, Patryk Dziczek zza pola karnego i znakomita interwencja Macieja Kikolskiego. Chwilę później znów akcja gospodarzy, zaczął ją długim zagraniem Czerwiński, Gale. On pojawił się na boisku w drugiej części gry. Thierry Gale już jedną taką bramkę w lidze strzelił Thierry Gale i tylko słupek. Byliśmy blisko bramki w doliczonym czasie gry, a tak to spotkanie kończy się remisem 0-0.
Goście mają w tym momencie 9 punktów przewagi nad strefą spadkową i lepszy bilans bezpośrednich spotkań ze Śląskiem Wrocław. 3 kolejki do końca, a więc w Radomiu chyba spokojnie mogą przygotowywać się do kolejnego sezonu w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Piast oczywiście też już utrzymany w lidze. Ten mecz może nie porwał, ale Radomiak swój cel osiągnął. Piast Radomiak 0-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.